Tak vlogujemy, że nic do widzenia mówimy, a jak odpalamy aparaty, to padnięte baterie. <laughs>
Czyli to znaczy, że bardzo dużo nagrywamy, bo jak baterie się ciągle wyczerpują, to znaczy, że aparat pracuje. Partnerami kanału są firmy Rywal RHC, właściciel marki Most, GPPH Stoły Spawalnicze, Sturmer, maszyny do obróbki metalu i drewna oraz Stel i Wrozas. Jakość i zaufanie.
Dobra, bateria padła, więc nie wiadomo, czy plik nie będzie uszkodzony, ale jest poniedziałek, nowy tydzień, nowe możliwości, jedziemy. Piotrek zadowolony, w pełni sił, władz umysłowych prawie że. Karolinka nie. <laughs> Okej, no i tyle no. Dzisiaj jedziemy do Katowic zdać wam relacje z targów, które się tam odbędą. Daniel widziałem, że było i tu zrobił drugiego Rocket Weldera i tyle, o. Więc w tym tygodniu oprócz tego, że będziecie mieli relacje z Katowic, to jeszcze dodatkowo, chyba że już była, nie? To jeszcze dodatkowo tego. A odcinki z testem wystartują, no to tyle chciałem powiedzieć, także do zobaczenia, hej. Zamieniliśmy się dzisiaj rolami, dzisiaj Piotrek będzie prowadzącym kanał, ja będę operatorem. Szybciej, mów coś, mów coś! <laughs>
Siemano maniacy spawania!
Co robimy?
Tyle.
<laughs> No dobra, jedziemy do Katowic, w Katowicach tam będzie no trochę atrakcji, w sensie takim, że targi spawalnicze, ale nie tylko, bo targi Tulex to się nazywa, te drugie targi obok?
Tak, poza tym, że będą targi spawalnicze, to jakby w tym samym czasie też targi narzędziowe się odbywają i na tych, że właśnie targach spotkamy na pewno Adama Maszynotwora.
Znaczy się, nie wiem czy na pewno, ale jest taka nadzieja i szansa. No, rozmawialiśmy z Adamem, będzie tam z jakąś firmą, my tam ogólnie będziemy krążyć, żeby ograć dla was, więc też poszukamy Adama.
Ja go będę szukać.
<laughs> Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Adam, my cię znajdziemy. <laughs> Jedziesz?
Nasi ludzie już po ciebie jadą.
<laughs> Dobrze, to pewnie będziemy jakieś tam relacje zdawać. Nagramy trochę zdarzeń z podróży, czyli podróż, dzień pierwszy, godzina pierwsza, minuta piąta mniej więcej. Jesteśmy wszyscy głodni, chce nam się sikać. <laughs>
I nikt nie jest trzeźwy.
Ty też nie?
Nie.
O.
Tato! Daleko jeszcze?
Na kozioł idzie.
Lepiej jest, jak ja nie trzymam kamery, bo jak trzymam kamerę, to za często włączam nagrywanie i później Piotruś będzie musiał <laughs> ciąć. Ale to nic, bo lubisz przeglądać takie bzdury na przykład, nie?
Dużo do cięcia. Oj, uwielbiam, no.
No właśnie, czyli im więcej materiału, to tym lepiej.
Tak, zawsze.
No to dobra, to porozmawiajmy w takim razie o życiu i śmierci, <laughs> bo Piotruś prowadzi, czyli wolałby o śmierci.
Wolałbym o śmierci. 240 na godzinę. Myśleliście kiedyś o sensie życia?
Oczywiście on kłamie, panie władzo. <laughs> Ten samochód nie wyciska tylu. Kś, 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 kś.
Uuu.
Uuu, no, Karolina na vlogach. Uuu.
Nie, no bo właśnie przeczytałam, że Budda został zatrzymany przez Centralne Biuro Śledcze.
Co mnie to obchodzi w ogóle? Obchodzicie to? No więc my też nie.
Ja nawet nie wiem, o kim mowa.
Znaczy się... Cześć i czołem! Kluski z dwoma rosołami. Takie te rymy dla mojej żony <laughs> i fajnej dziewczyny. O, coś na mikrofonie zostało.
To pewnie Piotrka.
Dzisiaj mamy środę.
Tak.
Środa elektroda, bo ja już przestaję wymyślać rymy, bo mi żona nie pomaga. Wczoraj wróciliśmy z targów.
Dobra, to ja powiem, tylko niech się nikt nie śmieje, bo powszechnie wiadomo, że środa to dzień loda. Czwartek to dzień bez majtek. Piąteczek, nie, czwartek to dzień bez majtek, piąteczek. I tu nie pamiętam, ale jak sobie przypomnę, w piątek wam powiem.
Ja coś na ten piątek nam wymyślę. <laughs> Żeby było dobrze. Dobrze, moi mili, wczoraj wróciliśmy, czyli we wtorek z targów w Katowicach. Wy prawdopodobnie już widzieliście tą relację, bo chyba bardzo szybko ją Piotr zmontuje i wypuści w najbliższy weekend, tak mi się przynajmniej wydaje. No i tyle, no. Wróciliśmy, musimy się w ogóle ogarnąć, wrócić do życia, otrząsnąć, że tak powiem, przekopać muszę na pewno maile. No i tu chciałbym w końcu dokończyć temat, bo mamy już drugiego Rocket Weldera na drugą kobrę, wystarczy, że ją po prostu przykręcę, porobić parę testów i możemy w końcu zacząć testować, tym bardziej, że czeka REM, a REMa akurat nie mam tutaj na zbyt długi okres czasu, więc będę go chciał przetestować jeszcze w tym tygodniu, im szybciej, tym lepiej, żeby oddać tam chłopakom go dalej, żeby mógł jeździć po pokazach i tym podobnych rzeczach. I oczywiście te najbardziej chyba przez was oczekiwane sprzęty, czyli ThyssenKrupp i Sherman.
Tak, wszystko się zgadza to, co powiedziałeś.
O, widzicie?
Tym razem.
<laughs> Tak to jest.
Tym razem!
Dobra, dobra. No i dobrze, dobrze. Zaraz do klienta na badania, ale zanim pojadę, to mała niespodzianka. Przyszło od Piotrka.
O, a to od Tomasza? Dobra, czyli od Piotrka i od Tomasza, czyli dwóch braci, którzy są jedynym bodajże dystrybutorem na Polskę Remu, więc fajnie. I dzięki za żelki, bardzo lubię. A tu mamy coś, czym chłopaki również się chwalili i poprosiłem po prostu na spróbowanie, żeby mi przysłał Piotrek. Mam nadzieję, że zafakturuje, żeby nie było to za darmo. No i co? I będę patrzeć, ponieważ Piotrek mi się właśnie chwalił, że również mają swoje środki do badań penetracyjnych. A ja z racji tego, że tych środków używam całkiem sporo, to z chęcią przetestuję coś nowego. Akurat ich produkcji, że tak powiem, nie znam. Czerwony środek do sprawdzania pęknięć. Też, ale nie tylko. Dobrze, to jak będę wiedział coś więcej, to wam oczywiście zaktualizuję co i jak z tą chemią od chłopaków. O, a ja tutaj przeczytałem, że to nie tylko środki, bo mamy tak, w sensie nie tylko środki do badań PT, bo mamy tak. Zmywacz. Nie wiem, o co chodzi, że zielony zmywacz, ale to się pewnie dowiem. Sam penetrant. Biały wywoływacz i tu nam się zamyka ten system, ale jeszcze chłopaki mają ceramiczny preparat antyodpryskowy, więc też go sobie oczywiście sprawdzimy. I Multispray HL40. Z tego co kojarzę, to co Piotrek mi mówił, to jest odpowiednik WD-40, więc też będę sprawdzać, tym bardziej, że nam drzwi tutaj wejściowe skrzypią od 2 lat i nikt nic z tym nie robi. <laughs> Nie? Nie. Dobra, to do potem.
No i co tam u Was, moi kochani? Grzegorz u klienta pojechał na ostatnią chwilę na zamknięcie jeszcze robić jakieś badania, ale zresztą chyba o tym Wam opowiadał. Ja uporałam się z papierami, przyszykowałam przesyłkę dla jednego z naszych widzów, bo zakupił sobie naszą piękną czapeczkę Robi Robotę i dostał jeszcze ode mnie kilka naklejek. Także co, no jeszcze parę takich rzeczy papierowych ogarnęłam. W sumie nudy na pudy, nie ma co o tym opowiadać, ale generalnie dzień można uznać za zakończony i udany. Grzegorz prawdopodobnie nie będzie czasu miał się z wami pożegnać. Nie będzie miał czasu, ba nawet tego nie zrobił, bo go nie ma, a nie wiem, czy będzie wracał do firmy. Także wiecie, no jakby nie było okazji, <laughs> jakby się z wami nie pożegnał, to ja z całego serca w imieniu Grzegorza życzę wam udanego poniedziałkowego popołudnia. Nie wiem jak u was, ale u nas jest jeszcze piękna pogoda. Polska złota jesień, zresztą troszkę wam pokażę. O, jest fajnie, wieje co prawda, no ale generalnie nie ma na co narzekać. Także do jutra, kochani. Trzymajcie się, pa!
No dzień dobry, dzień dobry kochani. Czwarteczek mamy. Czwarteczek, czyli taki mały piąteczek. I zobaczcie, co tu się dzieje. Nasza świnka, nasz pieseczek, nasz komanderek już jest naprawiony. Jeździ jak złoto. Trochę nas to wszystko kosztowało. No ale było warto. Grzegorz wreszcie zadowolony, bo odebrał swoją zabaweczkę. Teraz jeszcze gada przez telefon, więc na pewno się z wami w tej chwili nie przywita. Ale mamy Pikselka. Chodź, Pikselku, wyskakuj. Mamy Pikselka. Przyjechaliśmy do roboty. Trochę później niż zwykle. Zimno jest jak cholera, nie wiemy jak tam u was. No tak czy siak, idziemy się rozgrzać, walniemy pierwszą kawę i będziemy was na bieżąco informować, bo trochę się będzie u nas dzisiaj działo. No to do później.
Cześć i czołem. Mała żonka mi powiedziała, że się już z wami witała, ale ja się jeszcze nie witałem, więc się witam. Dzisiaj mamy mały piątek. Yeah.
Też o tym mówiłam. Tylko że powiedziałam, że czwarteczek to jest taki mały piąteczek. I co? I jeszcze może być dzień bez majteczek.
I znowu żółte dolary. <laughs> Po to włączyłem kamerę, w sensie was, wasz wzrok, żeby wam pokazać, bo to w sumie może być taka ciekawostka. Nie wiem, czy to się chwalę, czy żalę, ani jedno, ani drugie. Jedna z firm po prostu tutaj regionalnie, którą no, jeszcze nie obsługuję, ale w sumie na to wychodzi, że zostanie naszym nowym klientem.
Ale będziemy.
Mają niewielki problem, w sensie takim, że szefostwo zakupiło urządzenie. Jest to urządzenie typowo z Chin. Mówimy o spawarce laserowej, 1,5 kW, z tego co pamiętam. No i chłopaki za bardzo po prostu nie wiedzą, jak to sobie uruchomić, z czym to się je. Więc tutaj po pierwsze doradzamy, jak się zabezpieczyć, co zrobić i tak dalej. A po drugie powiedziałem chłopakom, że jeśli przywiozą mi tutaj do mnie to urządzenie, dadzą z jakiś tydzień czasu i ja spokojnie obadam je, po prostu zacznę je spawać, porobię badania odpowiednie, porobię jakieś zgłady, żeby dobrać im jak najlepiej parametry pod ich produkcję. No i mam na to około tygodnia czasu, jak sobie to ogarnę, no to wtedy im daję już gotowca, że tak powiem, daję maszynę, no a oni mi płacą za doradztwo techniczne chyba.
Ciu, ciu, ciu.
Chyba. <laughs>
Ja chciałam powiedzieć, że jestem w szoku, ponieważ jest to chińskie urządzenie i ma prawie pełnoprawną, <laughs> jak to zabrzmiało, tabliczkę znamionową. Jest tutaj napisane, że
Znaczy się...
City, Guangzhou.
To jest co prawda kupione w Chinach, natomiast zostało zadbane czy dopilnowane to, żeby urządzenie posiadało certyfikat CE i takie również mają, dostali, otrzymali. No i jednym z takich właśnie najważniejszych rzeczy jest to, czyli to małe zabezpieczenie. Chodzi o to po prostu, żeby nie strzelać wiązką lasera gdzieś tam do kumpla z 2 metrów, bo naprawdę można komuś zrobić potężną krzywdę. No i tyle. Także jak się będę bawić, coś tam już dojdę do jakiegoś ładu i składu z tym urządzeniem, to wam pewnie co nieco tam jeszcze opowiem. A tymczasem się żegnam i albo dzisiaj, albo jutro będą jeszcze takie zmiany. Zmiany akurat na oknach, ale to wam pokażemy, jak już będzie gotowe. Do potem. Kierowniczka już sobie poszła, a zapomniała się z wami pożegnać. <laughs> Zaraz ją tu ścigamy, żeby nie było. Co to w ogóle jest za brak kultury? Ja nie wiem. Żeby brać taką odpowiedzialność, to co na mnie ciąży, żeby kierowniczka się z wami żegnała.
Chciałam powiedzieć, że ja się ostatnio żegnałam za ciebie, więc jakby ci się raz zdarzyło, to nic by się nie stało.
Nic się nie stało. <laughs> Dobrze, do jutra.
Dzień dobry, kochani. Piątek mamy, piękny, słoneczny poranek. Sporo dnia przed nami, troszkę roboty również. Grzegorz u klienta niebawem przyjeżdża, dojadą chłopaki z Rocket Weldera i jadą na następne spotkania. A ja, jak zwykle, będę siedziała przy kąpie, zrobię dla Was jakieś szorciki, uzupełnię trochę naszego sklepu. Postaram się dzisiaj wrzucić rękawice, bo przyjechały do nas, bardzo fajne, mieliście okazję zobaczyć je na kilku naszych filmach. No i co? Będziemy Was informować na bieżąco. To do później, hej!
Co prawda piąteczek i już po godzinie 16, przed 17 chyba, czy po 16, mało ważne. Nie było mnie wcześniej, więc do was nie mówiłem, ale się żegnamy, a jutro przyjdę, więc może jutro wam co nieco powiem. Dobrze, to jest to, co na pewno wy powinniście zobaczyć, czyli drugi Rocket Welder już na drugim wózku. I teraz mamy taki sprytny guziczek, już o to Daniel zadbał, mamy widok z pierwszej kamery, jak i z drugiej kamery, czyli z tego i z tego Rocket Weldera. Prawie się psa zdeptałem. No i nowość numer 2, tak? Bo to chciałeś pewnie pokazać, to chciałeś pewnie pokazać.
No, bo to jest czaderskie.
Za mną już pewnie widać. Tak? Drzwi zamknij!
Okej.
Tak jest. I oto taka nowość. Elewację sobie odświeżyliśmy i dodatkowo jeszcze okienka okleiliśmy. I uwaga, prace spawalnicze. Welding Expert Group to jest nasza spółka z o.o. Zresztą nowa, bo poprzednią sprzedaliśmy. Z fajnym zyskiem. <laughs> No i Akademia Spawania GC, czyli wiadomo, nasza marka. Tą markę akurat wy znacie, bo naszej prywatnej firmy raczej nie kojarzycie, czyli z tego, co działamy, z czego zarobkujemy tak naprawdę. Dobrze, kończę, bo bateria pada, a jutro może coś się co nieco do Was odezwę, bo sobota będzie pracująca. Także do juterka, hej.